Proszę Państwa, w branży mleczarskiej sytuacja jest nadal zła, nadal stagnacja, koszty systematycznie rosną. Jedyne, co jest możliwe, to uzyskanie troszeczkę więcej pieniędzy z handlu krajowego. Myślę o handlu wielkosieciowym. Ten handel dominuje w Polsce i właściwie wielkie sieci robią to, co chcą. Nieomal każdy mleczarz narzeka, daje przykłady złego postępowania wielkich sieci handlowych, złego czy nieuczciwego. Czy można dać opór wielkim sieciom handlowym? Chodzi o to, żeby te kilkanaście groszy na kubeczku, czy tam 50 groszy na serze twarogu, czy tam złotówka na serze została w kieszeni przetwórcy, a więc też w kieszeni rolnika. Myślę, że tylko zjednoczone polskie mleczarstwo może zacząć się dogadywać z wielkimi sieciami handlowymi na temat warunków funkcjonowania. A jeżeli to nie da rezultatu, oczywiście pod auspicjami rządu, jeżeli nie da to rezultatu, to pozostaje nam tylko regulację wielkosieciowego handlu na poziomie unijnym. Trzeba nawiązać do najlepszych praktyk stosowanych w Niemczech czy we Francji i po prostu uregulować to tym sposobem, plus własne rozwiązania na szczeblu unijnym. I to powinno być zadanie dla polskiej prezydencji. Bo mówimy o złagodzeniu Zielonego Ładu, dobrze. Mówimy o biurokracji, uproszczeniu biurokracji unijnej, dobrze. Ale dochody dla całego polskiego rolnictwa i nie tylko mleczarstwa mogą też płynąć z większej rentowności czy lepszej marży w wielkich sieciach handlowych. Dlatego polskie mleczarstwo musi mówić jednym głosem. Tutaj tak przynajmniej jak to robią sadownicy, czy nawet producenci malin. Zapraszam do rozmów, zapraszam do refleksji, zapraszam do komentarzy.